Jak się podoba zlot?
Podoba się, fajnie.
Jesteśmy co roku.
I skąd panie przyjeżdżają?
Z miastka?
Z miasta.
I skąd, i kiedy, i kiedy narodziła się, się ta pasja do, do motocykli?
Oj, bardzo dawno temu. Bardzo dawno.
Na W S.
Za młodych lat, na Ogarze.
A, o, a od czego się zaczęło?
Proszę, nie słyszę?
Od czego się zaczęło?
Od Ogara.
Zlot jak bardzo fajnie, dużo, sporo motocykli, atmosfera świetna, rewelacja.
Czy jest to pana pierwszy zlot?
Nie no, zlot z któryś z kolei, że tak powiem. Przyjemnie, fajnie, fajna organizacja, Polanów zawsze jest miłym, miłym kurortem takim nadmorskim, że tak powiem, żeby, żeby przyjeżdżać tutaj z, nawet dla promocji gminy całej i Polanowa.
No ogólnie jest dużo szumu, dużo motorów i fajnie to wygląda, no bo to o to chodzi, żeby się spotkać co jakiś czas i po prostu razem wspólnie tyle motorów, to oko cieszy i w ogóle jak to wszystko gra, nie?
Czy jest to pana pierwszy zlot tutaj w Polanowie?
Tak, po raz pierwszy, bo ja ten, tą maszynę mam dopiero dwa miesiące i no, no tak wypadło, że nie można było wcześniej, nie?
I jak długo pan jeździ?
No w sumie motorem to jeżdżę już ponad pięćdziesiąt lat, a tą trajkę dopiero dwa miesiące mam, nie?
I, s- i, kiedy, i kiedy i w jaki sposób narodziła się ta pasja?
Oj, narodziła się już y, powiedzmy w sześćdziesiątym pierwszym roku, pierwsze prawo jazdy na motor w wieku szesnastu lat i, no i do tej pory jeżdżę. No to, to już jest ile od sześćdziesiątego roku, sześćdziesiątego pierwszego, no to już jest ponad sześćdziesiąt lat, nie?
A
Super, jak zawsze. Dużo ludzi, dużo hałasu, dużo się dzieje, o to chodzi.
czy jest, e, czy jest to pierwszy, czy jest to pierwszy zlot, w którym pani uczestniczy?
Nie, nie. Nie pamiętam. <laughs> E, nie wiem, trudno mi jest powiedzieć, ale na pewno któryś już tam z rzędu.
A jak może pani opisać e, zlot w Polanowie pod względem... Jak może pani opisać zlot w Polanowie pod względem organizacji?
Jak zawsze spisana na medal. Wszystko bezpiecznie, mimo iż dużo ludzi, duży gwar, to i tak bezpiecznie i, i no i tylko chyba właśnie chodzi o to bezpieczeństwo, mimo zróżnicowanego wieku każdy się odnajdzie.
I jak długo pani jeździ i kiedy, i kiedy ta pasja się narodziła?
O, już <laughs> jeżdżę już um, ponad piętnaście lat, ale zawsze jako pasażer. Mąż nie chce się zgodzić, żebym zrobiła prawo jazdy i sama jeździła.
Bardzo fajny, bardzo fajny. Przyjemna atmosfera, ładna pogoda, także jest fajnie.
Czy jest to pierwszy, e, czy jest to pierwszy zlot, w którym pan uczestniczy?
Nie, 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 ja od czterdziestu lat już prawie jeżdżę, <laughs> chociaż na tyle nie wyglądam.
I jak ten zlot wypada na, na tle innych?
Y, Jak, jeszcze raz?
Jak ten zlot wypadł na tle innych?
Na razie wypada, zobaczymy, jak będzie później, nie? Na razie jest fajnie. Zobaczymy, co będzie wieczorem, jak, jakie koncerty.
A w ja- y, kiedy i jak narodziła się pana pasja do, y, do motoryzacji?
Oj, to jest y, z, jeszcze z, z dzieciństwa. Mój ojciec jeździł motocyklem i ja później przejąłem tą pałeczkę i jeżdżę od, od małego praktycznie.
A czy może nam pan y, powiedzieć coś na temat tej maszyny?
No to jest Honda Goldwing, taki sztandarowy model Hondy. Y, pojemność tysiąc osiemset, sześć cylindrów, czterysta pięćdziesiąt koni. No, no i turystyk, bardzo wygodny turystyk.
I ile do setki?
Do setki? No niecałe cztery sekundy. Także daje radę.
A mo może być, może być. Znaczy przyjechaliśmy w sumie nie na cały zlot, ale tylko tutaj na paradę i na te pokazy i uciekamy gdzieś nad morze, ale zlot fajny.
A skąd pan przyjechał?
Ze Sławna. <laughs> Daleko nie miałem.
I jak ten zlot wypada na tle innych?
No i w sumie jeden z lepszych. Jeżeli ktoś jest offroadowcem, no to ma mega zabawę, no bo tutaj takie warunki to chyba nikt nie, nie potrafi dostarczyć.
Y, Kiedy i jak narodziła się pana pasja do motoryzacji?
Oj. Szósta klasa szkoły podstawowej, a mam ponad czterdzieści.
Jakieś szczegóły?
No, dostałem jawkę, taką pięćdziesiątkę Mustanga i od tego się zaczęło. Później już były jakaś W S K od sąsiada, C Z, a później już ten Honda V F R i dalej.
I teraz bym prosił o parę słów na temat tej dziecinki.
E, Ducati Hypermotard dziewięć trzy dziewięć, pojemność dziewięćset trzydzieści siedem, po pomapowaniu sto dwadzieścia koni, na jak na enduro, takie szosowe, no to dużo. Słucham?
I do setki w ile?
Trzy chyba jeden ma.
Yy, podoba się. Podoba się. Co prawda dzisiaj jestem pierwszy dzień, ale jest fajnie. Raczej e, ludzie przyjaźnie nastawieni, mieszkańcy czy też przejezdni, także jest okej. Dopiero zaczynam przygodę z motocyklem. Byłem na dwóch, trzech zlotach, jest e, porównywalnie fajnie. Jest okej. Wszystkie są podobne, jest, jest, jest naprawdę okej.
Kiedy i jak narodziła się pana pasja do motoryzacji?
Eee, to chyba już od dzieciństwa. Motoryzacja interesowała mnie, jak samochody, motocykle miałem wcześniej już, znacznie wcześniej, a teraz, że tak powiem, na stare lata odżyła pasja na nowo.
I teraz bym prosił o parę słów na temat e, pana maszyny.
Na temat maszyny, jest to Yamaha Dragstar, tysiąc sto pojemność. Mam ją od, od niedawna, od zeszłego roku. Sprawuje się dobrze i tyle.
A do setki w ile?
E, pięć i pół sekundy, ale jeszcze nie sprawdzałem.
Dobra, dziękuję bardzo.
No bardzo dobrze, jak zwykle pełna organizacja, trochę parada nawaliła, ale no miejmy nadzieję, że w przyszłym roku to się poprawi.
A jak ten zlot wypada na, tle- na tle innych?
Ech, wie pan co, no mam porównanie akurat z Sierpcem, byłem, nie wiem, z dwa trzy lata temu, no to organizacyjnie podobnie to wygląda, nie? No, dobra organizacja, zabezpieczenie i tak dalej. I, i no, podobnie to wygląda, no.
Kiedy i jak narodziła się pana pasja do motoryzacji?
A to już od dziecka, ale dopiero niedawno zacząłem z powrotem realizować, wróciłem do motocykli, no ale to ja tak bardziej turystycznie jeżdżę, dużo jeździmy z żoną, zwiedzamy.
I kilka słów na temat maszyny.
K T M S M T dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwa tysiące dziewiąty rok, no już w tamtym roku w Szwajcarii, w Alpach szwajcarskich ze mną był, spisuje się bardzo dobrze, nie?
No mi się bardzo podoba, jak widać, my, mój mały synek też jak zadowolony jak co roku, także yy, przyjechałem moim motocyklem, trochę jest inny, jak widać, no ale... E, motocykl jest zrobiony własnoręcznie, e, spędziłem na nim gdzieś dwa lata, żeby wyglądał jak, jakby, nie wiem, z drugiej wojny światowej, tak? On z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego to jest takie wzorowanie się na e, Sokole albo na, no, na Harley'u W L A, tak? Po prostu chciałem mieć taki motocykl inny, nietypowy, e, wzbudzający zainteresowanie dookoła, tak? Stworzony jest własnoręcznie, od błotnika przez siedzenie, także wszystko jest zrobione i dopuszczone do jazdy, tak jak powinno być, tak?
I kiedy narodziła się pana pasja do motoryzacji?
Moja pasja, y, jeszcze byłem mniejszy niż on, y, mój tata y, nas zrobił aż piątkę chłopaków, wszyscy jeżdżą na motocykli, moto-, motocyklach, y, tata też jeździ. Jeździłem na zbiorniku, tak jak ten mój mały gnojek. E, no i co? No i od tego się wzięło. Później miałem motorynkę z silnikiem od W S-ki. Też coś takiego, jak to wyglądało bez hamulców. Miałem sześć lat. No i tak od tej pory jeżdżę. Ten motocykl mam już piętnaście lat i daję radę. To jest jak członek rodziny.
E, Czy pana pasja przejdzie na syna?
No już chyba przeszła. <laughs> Jeszcze mam córkę. Córka to już w ogóle maniak motocykla, typowa motocyklistka, tak? Także rodzina przede wszystkim, ale, ale jedne kółka też, tak? To od małego będzie po prostu, pewnie zaraz będzie miał motorynkę albo coś takiego, no i w górę, tak?
No w sumie w tym regionie to jest najlepszy. Nie ma tutaj konkurencyjnego zlotu, nie?
I jak długo pan jeździ?
O, na dużych motocyklach to od osiemnastu lat, a ogólnie wcześniej z takimi pięćdziesiątkami jeździłem też.
Kiedy i w jaki sposób narodziła się pana pasja do motoryzacji?
Oj, nawet nie pamiętam, to tak dawno było, od urodzenia. Cały czas mnie kręciło, jak widziałem motocykl, nie?
A czy może pan powiedzieć coś na temat tej maszyny?
No to jest motocykl Suzuki G S X R tysiąc o mocy dwustu dwóch koni. Najmo-, najnowszy to model jest ostatni, nie?
No i
I ile do setki?
do setki, no dwa dziewięć podają, nie? A ja się im ścigam yy, na jedną czwartą mili, nie? To na czterystu metrach dwieście pięćdziesiąt na godzinę, nie? Się rozpędza, nie? No, w tamtym roku Mistrzostwo Polski zdobyłem i w tym roku jestem po trzeciej rundzie też, nie? I trzy wygrane jak na razie, nie? O. Maszyna stworzona do tego. <laughs> Proszę bardzo.